U ciebie wielki smutek z powodu starości, która cię przeraża. Przebywając z tobą, nie dało się tego niepokoju zauważyć. Widzieliśmy cię za to pełną energii i wigoru, dowcipną, czułą na niesprawiedliwość, tolerancyjną, zawsze zadbaną i elegancką panią z pieskiem. Tu nigdy nie odpuszczałaś i być może te pozory sprawiały, że widzieliśmy w tobie osobę silną i mocnego zdrowia. Nie skarżyłaś się, nie narzekałaś. I jeśli nawet w twoim życiu nie wszystko było takie, jakbyś chciała, to twój wrodzony optymizm przykrywał to, o czym wiedziałaś tylko ty. A nam nawet do głowy nie przychodziło. Byłaś takim kolorowym ptakiem w czasem szarej rzeczywistości. Choć popularność przyniosły tobie filmy, a publiczność zapamiętała cię z cytowanych także tutaj przy różnych okazjach charakterystycznych kwestii z Misia, Czterdziestolatka czy Alternatywy 4, to jednak ty sama czułaś, że sercem aktora jest teatr. Być może tego teatru brakowało ci na co dzień, być może to jedno z tych marzeń nie do końca spełnionych. W jednym z wywiadów powiedziałaś kiedyś: mam o sobie nie najwyższe mniemanie, o człowieku lepsze niż o aktorce. Tak sobie myślę, że kiedy ludzie będą mnie wspominać, to chciałabym, żeby nie mówili, to była taka czy inna aktorka, tylko fajny, porządny człowiek. A zatem żegnaj, fajny, porządny człowieku. Żegnam cię, droga i kochana Zosiu, w imieniu koleżanek i kolegów skupionych wokół ZASP, Stowarzyszenia Polskich Artystów Teatru, Filmu, Radia i Telewizji, którego członkiem byłaś przez ponad 60 lat. Paweł Królikowski i Krzysztof Kumor, obecny i były prezes ZASP-u.
Zosiu, z tobą mogłem rozmawiać o wszystkim, o czym nie rozmawiałem z moją mamą. Moja mama wiedziała o tym, szanowała to i na każde święta podawała ci sałatkę jarzynową w słoiku. Zanieść drugiej mamie, mówiła. Dla mnie byłaś od 26 lat przyjaciółką, której z biegiem czasu mogłem powiedzieć wszystko i wszystko od ciebie usłyszeć.
Od środy, kiedy zakończyłaś rozmowę ze światem, codziennie dostaję setki wiadomości na twój temat. Piszą do mnie ludzie, którzy nigdy nie spotkali cię poza ekranem telewizora. Starzy i młodzi opowiadają o tobie jako bliskim człowieku. Michał z Nowego Tomyśla napisał: nie znałem pani Zofii, ale lubiłem za to, że jest. Zdziwiłabyś się, jak to możliwe. Odpowiedź jest jedna. Niosłaś ze sobą czystą energię. Cała byłaś energią, także intelektualną. Mówiłaś: z dnia na dzień brzydnę coraz bardziej, o ile to w ogóle jeszcze jest możliwe. Nie każdy rozumiał, że w ten sposób zarządzałaś krytyką na własny temat. Mieć dystans do siebie, wtedy mniej cię mogą zranić. Nie uderzą cię, jeśli wiedzą, że sam umiesz w siebie uderzyć. A ty uderzałaś w siebie z uśmiechem, wdziękiem i błyskotliwością. Oswajałaś śmierć. Mogę nawet powiedzieć, że byłaś z nią w jakiś sposób zaprzyjaźniona. Siedzieliśmy w kinie, mówię, co tu tak zimno? A ty na całe kino. To już ode mnie taki chłód. Zosiu, w liście, który zostawiłaś mi przed swoją śmiercią, napisałaś: zorganizuj wesołą stypę. A na końcu listu: do zobaczenia, Zosia Czerwińska. Ludzie kochali w tobie twój stosunek do życia i poczucie humoru. Kiedy ogłosiłem, że szukamy dla ciebie różowej urny, dostałem dziesiątki wiadomości z Polski i z zagranicy, że natychmiast taką urnę otrzymamy pocztą. A napisałaś, że chcesz różową, bo do twarzy ci w różowym. Twoja taktyka: żyć dowcipem. Wtedy twoja starość nie będzie tak uciążliwa dla innych. Mówią mi, jaką pani ma wspaniałą starość, zawsze umalowana, radosna, dowcipna. Mariuszek, starość jest czymś okropnym, niedopuszczalnym, degradującym, męczącym, poniżającym i przymiotniki na temat starości mogłaś dodawać w nieskończoność. Jestem dowcipna i radosna, tłumaczyłaś, bo to jedyny sposób, żeby przez moją starość nikt nie cierpiał. Wystarczy, że ja cierpię. Zosiu, twoja radość była filozoficzna, ponieważ była radością smutku.
Najbliższą twoją przyjaciółką nie była żadna kobieta. Twoją najbliższą przyjaciółką była niezależność. Pamiętaj, mówiłaś, porażki nie istnieją. A nawet jak uznasz, że coś jest totalną porażką, nigdy się do tego nie przyznawaj. Porażki są błędami i lekcjami jednocześnie. Ale nie nazywaj ich porażkami. Zawsze mów, to błąd, nie porażka. Wiem, skąd się brał ten twój pogląd. Nie znosiłaś niczego, co by cię osłabiało. A słowo porażka we własnych ustach byłoby przyzwoleniem światu na malutkie przejęcie nad tobą władzy. Chorowałaś krótko i zapowiedziałaś, że jeśli tylko w jakimś momencie przejmie nad tobą władzę choroba, nie pozwolisz jej długo nad sobą panować. Bardzo ważne było dla ciebie prawo stanowienia o sobie. Umarłaś na swoich warunkach, bez dyskusji ze światem. Jak trafnie stwierdził Remek Grzela, po prostu zakończyłaś z nami rozmowę. Zosiu, twierdziłaś, że Bóg istnieje. Nie wiem, jak on poradzi sobie z twoją niezależnością. Jeśli istnieje, to może mieć z tobą kłopoty.
Na pewno się dogadają. Teraz druga część pogrzebu. Za chwilę panowie będą wynosili kwiaty, a potem wyniesiemy urnę z prochami pani Zofii i druga część pogrzebu na cmentarzu komunalnym na Wólce w Wągrowie.